No i mamy kolejną, kolejną. Tutaj ta jest świetna do samby. Zobaczcie, tutaj rączkami można machać. I jak Izabela stwierdziła, że idealna na jedzenie.
Jak się najem, to nic nie będzie widać, że się najadłam.
Czyli...
Ale chyba tak, chyba w tej się czuję dobrze i w tamtej poprzedniej czarnej.
Ale na Sylwestra nie idziemy, żeby się najeść, tylko żeby się dobrze bawić.
Bo ta jest...
To jest jedyny dzień w roku, że można naprawdę...
Tak, także, także jak już to najwyżej tą, tą albo tamtą założę, ale jeszcze mówię,
Pokaż, pokaż jeszcze. Te rękawy jakieś są dziwne. One są takie...
no bo one są długie.
Aha, to są takie specjalne, żeby...
One, one wiesz.
Ale weź później je całkiem do końca, to one są na długość całkiem... A, to o to chodzi, że idziesz, za-, zas-, zasłaniasz sobie tego, albo nagle podnosisz i...
Tak. Ta jest fajna.
Ten niezła.
I ona jest fajna, bo ona nie jest obcisła, nie? No to w niej można dużo.
To ja bym proponował wziąć tą, e, numer dwa i teraz tą numer trzy.
To biorę te dwie i jeszcze Iwona mi trzecią przywiezie, więc już mam trzy kreacje.
Dobra, a pokaż, jak będziesz tańczyć. Oj, się przeziębiłaś i co?
<coughs> I też do niej te baletki.
Idziemy czy odwołujemy?
Skarbie, jak ja mam ci pokazać, jak ja będę tańczyć?
Teraz tutaj takie, że, no bo chodzi mi o to, że te latino jest, hiszpański styl tutaj ma być.
Ja nie wiem, bo ja będę stała. Ale... O właśnie, bo jak to hiszpańskie, to ja powinnam w tym.
To rado!
Bo jak to hiszpańskie, to ja powinnam w tym.
A ja będę twoim bykiem, uwaga, byk. Łap,
No, widzisz, jak, jak to hiszpańskie, to ja powinnam tak.
byk.
Dobra, biorę te dwie, trzecią mi Iwona przywiezie i niech będzie.